Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. A z tej strony Anna Antoniak, to jest mój podcast. Ze względu na to, czy słuchasz tego na YouTubie, czy na aplikacjach do słuchania podcastów. Mówimy tutaj o rozwoju, duchowości, o zmienianiu swojego życia na lepsze, o biznesie, o dzieciach, zdrowiu. Z każdego, można powiedzieć, z każdej dziedziny po troszku, po troszku, po troszeczku. Nie wiem, jak mam to powiedzieć, po troszeczku, po troszku. Nie zgłębiłam tego tematu, więc nie wiem, jak to się mówi poprawnie. W każdym bądź razie chciałam dzisiaj porozmawiać na taki bardzo interesujący temat, dlatego że dostałam pewien skrypt, który mnie zainteresował odnośnie... Znaczy to był skrypt ogólnie na temat przesłuchiwania osób, które są w coś uwikłane, tak? Natomiast z tego wyciągnęłam jeden wniosek i to był niesamowity wniosek i chciałabym o tym opowiedzieć, ponieważ jak ciężko jest człowiekowi zmienić swoje stare nawyki, żeby zrobić coś dobrego. I chyba, nie wiem jeszcze jak to nazwę ten podcast, ale być może w jakiś taki sposób. Dlatego, że, zaraz to omówię, głównie chodzi o to, że jeżeli ja dzisiaj coś wiem, załóżmy z dziedziny gotowania i chcę się nauczyć, idę do bardzo dobrego kucharza i chcę się nauczyć od niego, jak dobrze gotować bigos, to ja idąc do niego, ja już wiem, jak się gotuje bigos, bo już go gotowałam. Natomiast dla tego mistrza, tego kucharza, mistrza, jest, zobaczcie, jaka trudność, żeby ciebie najpierw przestawić na to, że jeżeli chcesz gotować taki bigos, to ty musisz to robić w taki sposób, czyli musisz się pozbyć tych starych nawyków gotowania, starych nawyków robienia pewnych rzeczy, żeby zacząć gotować taki bigos. I dzisiaj właśnie chcę o tym powiedzieć, bo to niesamowicie, jak mnie to uderzyło właśnie i z nami tak jest i ja sobie mówię do siebie też to dzisiaj, dlatego że jeżeli chcemy iść naprzód, chcemy coś zmieniać w swoim życiu na lepsze w dziedzinie zdrowia, nie wiem, finansów, biznesu, relacji i tak dalej, To my wiemy to, co wiemy i mamy jakieś ugruntowanie w tym, mamy jakąś wiedzę, mamy jakąś nabytą jakby mądrość naszą życiową, tak nam się wydaje, no bo wiemy, oczytaliśmy się czegoś albo nie oczytaliśmy, albo wynieśliśmy to z domu i uważamy, że to jest dobre albo niedobre. Mamy jakieś swoją wizję tego, ponieważ ukształtowało nas życie w taki sposób i my wierzymy w to, co wierzymy. My wierzymy, że na przykład związek jest taki i taki, ponieważ tak i tak. No i teraz idziesz do kogoś, bo widzisz, że twój związek jakby zaczyna coś w nim być nie tak, zaczyna szwankować i tak dalej, albo nie wiem, w twoim zdrowiu i ty idziesz do kogoś, kto może pomóc ci w tym temacie i ty chcesz poprawić jakoś w swoim związku, w relacjach z kobietami, albo jesteś kobietą, to w relacji z mężczyzną. Idziesz do kogoś i ta osoba najpierw i ty, ta osoba i ty musicie dotrzeć do tego, co ty już wiesz, jakie ty masz przekonania na ten temat, jak ty zostałaś ugruntowana w tym danym aspekcie i w danym temacie i wyzbyć się tego i dopiero zacząć wkładać i na nowo budować wszelkie wartości i dobre rzeczy, żeby ten związek zmienić. Rozumiemy, o co chodzi? Jak ja to przeczytałam, tam chodziło o strzelnicę, że przychodzi człowiek, który chce się nauczyć strzelać. I zobaczcie, jak to jest. Zobacz. Idziesz na strzelnicę i chcesz nauczyć się, uwaga, profesjonalnie i bardzo dobrze strzelać. Załóżmy, bo idziesz do wojska albo idziesz do policji i jesteś w Ameryce i musisz mieć broń. Tak? I musisz nauczyć się dobrze strzelać. Natomiast w Ameryce ogólnie wiemy, że tam broń jest jakby łatwo i dostępna, że ludzie mogą jakby posiadać tą broń. Więc ty już miałeś albo miałaś doświadczenia z tą bronią, ponieważ jakby chodziłaś gdzieś tam, uczyłaś się strzelać i tak dalej, miałaś doświadczenie, czy miałeś? No i dobra. I teraz w policji wymagają, czy w FBI, gdziekolwiek, wymagają tego, żebyś ty był najlepszy w tym, żebyś ty robił to dobrze, żebyś ty umiał celować, a nie po prostu trzymać tylko pistolet i wiesz, pam, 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 bo kiedy przyjdą sytuacja, a na ulicach, nie wiem, San Francisco czy Nowego Jorku trzeba jakby być przygotowanym na wszystko, ty musisz precyzyjnie strzelać, precyzyjnie robić pewne rzeczy. No i teraz przychodzisz, a już miałeś, czy miałaś doświadczenie jakby z tą bronią, bo już się czegoś tam uczyłaś, to jak trudno tej osobie która cię uczy wyperswadować tobie z twojej głowy, z twoich nawyków i przekonań, że to, w jaki sposób to robisz, to nie tak i teraz podchodzimy do tego tak. A twoim zadaniem, zobacz, zadaniem każdego z nas, zadaniem tego człowieka, załóżmy, dalej mówimy o tej strzelnicy, jest to, żeby się pozbyć tego, co stare. I to jest dla nas najtrudniejsze, dlatego że my nie chcemy żegnać się z tym, co stare, ponieważ my wiemy lepiej. I cały szkopuł polega na tym, że jak przychodzi profesjonalista i mówi ci, słuchaj, jakby należy zrobić to i to, to ty mówisz, okej, dobra, ale większość z nas nie chce na początku słuchać, że jak zrobi to i to, to że to będzie dobrze. My chcemy robić po swojemu. Nie będzie mi ktoś mówił, jak mam robić. No mi też nie. Oczywiście, że mi też nikt nie będzie mówić, jak mam robić. Tylko że potem jakby robię to dalej po swojemu i dalej widzę, że mi to nie wychodzi. I mówię, ej, no kurczę, coś jest nie tak. No ale pamiętam, że ta osoba mi mówiła, słuchaj, należy zrobić tak i tak. I jeżeli ty przyjmiesz pokorę i powiesz, dobra, ja chcę się tego nauczyć, to jednak wracasz i mówisz, dobrze, ja chcę to zrobić, bo ty wiesz, jak to zrobić. Najgorzej jest nam przyjąć to, że ktoś może wiedzieć lepiej od nas to, czego my nie wiemy. I dlatego 80% ludzi nie rozwija się, nie robi różnych rzeczy, nie działa, dlatego że oni wiedzą wszystko już. Oni wiedzą po swojemu, oni nie będą się nikogo słuchać, oni są najlepsi, ja jestem najlepsza, ja jestem najlepszy, ja wszystko wiem, to moje, ja tak umiem, tego się tak nie robi, to się robi tak i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tylko że pamiętaj, że profesjonalista, osoba, która jest dobra w czymś, ona szkoli się od najlepszych, uczy się od najlepszych i ona ten fach jakby zgłębia, bo szuka rozwiązań na to, żeby poprawić swoje usługi, swoje kompetencje. Więc uczy się od najlepszych, uczy się od ludzi, którzy już to wiedzą, którzy już przeszli tą drogę, którzy popełnili błędy. I ona chce ci dać to, żebyś ty szybciej i łatwiej mógł iść do przodu i realizować swoje cele i marzenia. A propos realizacji marzeń i celów, polecam Wam moją książkę, bestseller Ludzie Sukcesu, dogoń swoje marzenia. Link macie pod spodem w komentarzu i na stronie ludziesukcesu.com. Polecam Wam, możecie kupić samą albo w pakiecie. Do tego dostajecie bonus właśnie jak kupicie książkę, jak wyznaczać i realizować cele. I to jest Wideo 30-minutowe, wejdź na swój szczyt, dostajecie go gratis, więc polecam Wam serdecznie. Albo zapraszam na konsultację. O, wtedy tam maglujemy wszystko. To jest wtedy rzeź. Twoja rzeź. <laughs> Ale ja się też bardzo z tego dużo uczę. Natomiast z tego potem wychodzą niesamowite rzeczy i taka praca ze mną przynosi szybsze rezultaty. No właśnie! I lepsze pójście naprzód, tylko jeżeli jesteśmy gotowi na to, żeby to zrobić. Tak? I zaufać, że słuchaj, tak, ja wiem, bo ja przez to przeszłam, ja wiem, bo ja mam do tego narzędzia, ja wiem, bo umiem wykorzystywać to, ja wiem, bo moi klienci mają osiągnięcia, ale ty musisz zrobić to i to, żeby mieć to i to. Natomiast jeżeli pan Michał albo pani Małgosia nie będzie słuchać, to nic się nie zadzieje, ponieważ ona wie lepiej i on wie lepiej. I mając swoje stare schematy, będą siedzieć w starych schematach, a my musimy wydobyć te schematy, czyli zobaczyć, w co wierzymy, dlaczego tak się dzieje i potem jakby przekształcić to na nowe. I słuchajcie, naprawdę jakby mało ludzi chce dobrych zmian, dlatego że nie mają pokory w sobie, mają ego i to ich zatrzymuje w tym samym miejscu, nie wyciągają wniosków. Mówię to też sama do siebie oczywiście, bo ja też nie jestem idealna. Natomiast ja niesamowicie lubię się uczyć i wyciągać wnioski z tego, co zrobiłam źle. I choć mi to boli, właśnie szczególnie wtedy, kiedy mnie boli, to ja się zastanawiam się właśnie, w jakim momencie ja popełniłam błąd, albo w jakim momencie powinnam jakby skończyć, albo zacząć, tak? Gdzie był ten klik, który był, ale ja nie złapałam tego i szłam dalej. I wtedy jakby wpakowałam się w jakieś tarapaty albo w kłopoty. Ja czułam, że mam czegoś nie robić, albo czułam, że mam coś robić i nie robiłam tego, albo robiłam za dużo i poszło to nie tam, gdzie trzeba. Nie wiem, czy też tak miewasz, że czujesz dokładnie, że jakby coś warto zrobić, albo tego nie robić, ale brniesz dalej, zagłuszasz w sobie to, że a dobra, będzie, zrobię i tak, i tak, bo tak czuję, że ma tak być, a ty czujesz wcale, że nie ma tak być. Ale twój umysł ci podpowiada, dobra, zrób, nie? Dobra, zrób. Polecam Wam podcast na temat myślenia, na temat kontrolowania swoich myśli. Był dodany chyba w zeszłym tygodniu, jeden albo dwa podcasty wcześniej, więc sobie sprawdźcie. Myślę, że bardzo dobry podcast. Mówię to z perspektywy psychologicznej i duchowej, więc <laughs> zobaczycie pewne rzeczy. Więc trzeba mieć pokorę w sobie do dobrych zmian i do dobrej nauki, żeby osoba, która cię prowadzi albo od której chcesz się uczyć, w czym chcesz być dobry albo dobra, mógł zabrać te stare, złe nawyki, które nie prowadziły do niczego dobrego, one jakoś tam działały, ale żeby teraz być profesjonalistą, albo żeby być dobrym w tym, co robisz, albo być lepszym ojcem, lepszą matką, nie wiem, lepszym partnerem, lepszym przedsiębiorcą, lepszym, nie wiem, doradcą, pisarzem i tak dalej, ty musisz porzucić te swoje stare rzeczy i jakby te wartości, które znasz, może nie wartości, tylko te stare nawyki, które ty znasz i zacząć uczyć się tych nowych, która ta osoba ci mówi. I to jest, zobaczcie, jakby to jest jeden krok, czyli porzucasz najpierw te stare swoje złe rzeczy, może nie są złe do końca, ale trzeba się tego wyzbyć, żeby być lepszym i wtedy uczysz się tych lepszych, stajesz się lepszy, idziesz do przodu i już robisz to tak, jak tamta osoba, bo się nauczyłeś tego, bo nauczyłaś, tak? Robisz super, niesamowicie strzelasz, ale ty chcesz być jeszcze lepszy, więc jakby, zobacz, pracujesz dalej nad tym, żeby udoskonalić swój fach. Czyli ty szlifujesz to, szukasz informacji, uczysz się, zgłębiasz wiedzę, a przede wszystkim ćwiczysz. Praktyka, praktyka, praktyka. Tak? Wtedy ja ten bigos, jak będę gotowała raz u tego kucharza, co poszłam, mówiłam na początku, to jak ja go ugotuję raz przy nim, to na pewno mi wyjdzie dobrze, ponieważ ja z nim to gotuję, on mi pokaże. Ale potem ja muszę to praktykować, żeby wiedzieć i żeby utkwiło to we mnie, ten nawyk dobrego, fantastycznego bigosu, który ten kucharz mi dał, bo ja go spróbowałam i powiedziałam, że ja chcę zaraz takie gotować, nie tak jak gotowałam. I to jest właśnie to. Ja potem mogę sobie to w jakiś sposób ulepszać, doprawiać po swojemu, ale ja najpierw chcę się nauczyć tak, jak on mi pokazał, ponieważ ja wiem, że on jest tym świetny i ten jego bigos jest znany na całym świecie. I ja chcę od niego nauczyć tego bigosu. Bo jak ja się nauczę, to ja wiem, że ode mnie też będą chętnie jedli ten bigos. Ale najważniejsze jakby w moim dzisiejszym przekazie jest to, że jeżeli my chcemy iść naprzód, to musimy w sumie to nic nie musimy. <laughs> Nic nie musisz. Tak naprawdę nic nie musisz. Ale warto by było, żeby pożegnać te stare sposoby myślenia, nawyki, które zatrzymują nas w tym miejscu i nie pozwalają, żebyśmy poszli do przodu. To jest chyba moje przesłanie takie największe. I tego Ci życzę, żebyś miał pokorę w sobie i jeżeli wiesz, że ktoś jest dalej niż Ty w danym temacie, to żebyś słuchał i uczył się, a przede wszystkim żegnał to, co stare i to, co Ci nie służy i wkładał do swojego życia i do swojego dnia nowe rzeczy, które będą Cię popychały do przodu, do realizacji Twoich celów i marzeń.
I to jest chyba takie bardzo, bardzo istotne, bo słuchajcie, życie mamy jedno i ja wierzę, że każdy z nas zasługuje na wartościowe rzeczy. Bóg nie stworzył cię po nic, tylko stworzył cię do tego, żebyś działał, żebyś działała, żebyś tworzyła, żebyś była dobrą żoną, matką, żebyś był dobrym ojcem, mężem, żebyś realizował swoje marzenia, żebyś działał, żebyś dawał temu światu coś dobrego od siebie. Bo wtedy, kiedy ty dajesz, to zmieniasz się ty, ale zmieniają się ludzie wokół ciebie, ponieważ dzieje się to na duchowym poziomie i możesz mieć wpływ na innych ludzi i oni potem zmieniają swoje życie i następnie oni zmieniają kolejne życie. I to jest najpiękniejsze i wtedy świat jest lepszy. Tak? Tylko że my najpierw musimy mieć tą pokorę i tą chęć nauki i odrzucenia tego, co stare, co złe i uczenia się i działania tego w nowy sposób, z nową energią i z celem, dokąd chcemy zmierzyć jakby z tymi nowymi rzeczami, bo to jest bardzo ważne. W ogóle marzenia i cele są bardzo ważne, bo jeżeli wiesz, dokąd zmierzasz, i ja mówię o tym właśnie w tym nagraniu wideo, co dostaniesz, które otrzymujesz razem z książką Ludzie Sukcesu, Dogoń swoje marzenia. Polecam Wam naprawdę serdecznie tą książkę. To jest inspirująca, motywująca książka rozwojowa. Uważam, że jest naprawdę mega i pomogła ona już wielu ludziom, jak nie setkom, zacząć zmieniać swoje życie na lepsze. To wtedy ty jesteś szczęśliwym człowiekiem, po prostu. To jest niesamowite. <laughs> Kochani, ściskam Was. Życzę dobrego dnia, cudownego. No i do usłyszenia w kolejnym podcaście. Bye!